Hej, drogi widzu, jeżeli to oglądasz, to potrzebuję twojej pomocy. Ale czemu potrzebuję twojej pomocy? Już ci mówię. Dostałem raka internetowego. Dostałem raka internetowego od pewnego użytkownika YouTube. Jego film po prostu przerastał wszystkie granice YouTube'owego raka. Nie dało się tego wytrzymać. Po prostu dostałem raka internetowego. I jeśli chcesz pomóc w leczeniu raka, możesz dać łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybować ten kanał. Ponieważ przez tego raka całego no, nie mogę wstawiać filmów, no. No, bardzo mi przykro, no ale możesz mi pomóc, no wiesz. Każda pomoc mile widziana. Do zobaczenia. Nieznajomy.